Witajcie!
Tu tropiciele matematyki. Matematykę znaleźliśmy oczywiście w szkole, ale uwaga, na innych przedmiotach.
Na historii obliczamy wieki naszej ery przed naszą erą albo czas trwania dynastii.
Na przyrodzie i geografii
Różnica temperatur i wysokości
oraz wiadomo skala.
Na muzyce uczymy się o nutach, półnutach, ćwierćnutach i ósemkach oraz metrum.
Matematykę na polskim, gdy uczyliśmy się o liczebnikach, a to dopiero początek.
Ciekawe wykorzystanie układów współrzędnych znaleźliśmy na planszówkach, w grach logicznych, szachach oraz na planach i mapach. Dlatego zainteresowaliśmy się współrzędnymi geograficznymi. Poćwiczyliśmy wyznaczanie położenia punktów i odczytywanie współrzędnych. I tu mamy dla Was zagadkę.
Cześć! Mamy dla Was drugą zagadkę. Brzmi ona tak. Jakie są współrzędne geograficzne naszej szkoły? Możecie wykorzystywać różne aplikacje. Podpowiemy, że wszyscy macie
telefon!
Rozwiązania zagadki wrzucajcie do skrzynki odpowiedzi. W sali 312 do 5 lutego do godziny 12. Z poprawnych odpowiedzi w naszej skrzynce wylosujemy osoby, które otrzymają od nas drobne upominki.
Pa! Biegniemy na dalsze poszukiwania!